W rozległym wszechświecie edukacji zrobiono gigantyczny krok. Platzi, szkoła z największą społecznością online, właśnie osiągnęła coś, czego nikt nie mógłby sobie wyobrazić: satelitę w przestrzeni kosmicznej. Ale jak to łączy się z jedną z najpotężniejszych cywilizacji w historii? Dziś nie tylko będziemy badać świat Platzi. Odkryjemy również coś fundamentalnego, aby zrozumieć, jak ludzkość doszła do tego punktu. Czy wiedziałeś, że decyzje dwóch starożytnych imperiów, które wydają się tak odległe w czasie, miały głęboki wpływ na współczesny świat? Grecja i Rzym. Dwie cywilizacje, jedno dziedzictwo i historia rywalizacji, nauki i transformacji. Zostań z nami, bo ta podróż nie dotyczy tylko przeszłości, ale także tego, jak ta przeszłość nadal kieruje przyszłością. A na końcu tego wideo zobaczysz, jak Platzi, z własnym satelitą, przenosi edukację w kosmos. Aby zrozumieć związek między Grekami a Rzymianami, musimy najpierw cofnąć się w czasie. Oba imperia powstały w rejonie Morza Śródziemnego, a choć dzisiaj mówimy o kulturze grecko-rzymskiej, te cywilizacje były w swoim czasie niesamowicie różne. Starożytna Grecja, która rozwijała się w przybliżeniu od 1200 do 146 rok przed naszą erą, nie była jednolitym państwem, jak rozumiemy to dzisiaj. Zamiast tego Grecja była podzielona na kilka miast państw, znanych jako polis. Każde z nich miało własny rząd, kulturę i nawet własny sposób postrzegania świata. Ateny, na przykład, były kulturalnym i demokratycznym centrum, w którym decyzje podejmowane były w drodze głosowania. Jednak w Sparcie kładziono nacisk na wojnę z surową dyscypliną wojskową. Grecy, choć dzielili język i wiele przekonań, nie uważali się za jeden naród, lecz identyfikowali się z konkretnym polis. Nazywali siebie Hellenami, a ich wpływ na sztukę, filozofię i politykę stał się zalążkiem wielu naszych współczesnych idei. Ale podczas gdy Grecja rozszerzała swoje wpływy w rejonie Morza Śródziemnego, na Półwyspie Apenińskim zaczynała kształtować się nowa potęga. Rzym, w przeciwieństwie do Greków, narodził się jako zjednoczone państwo. Z biegiem czasu Rzym przeszedł od małej monarchii do jednej z największych potęg starożytnego świata. W trakcie swojej historii Rzymianie przyjęli wiele greckich idei, ale przekształcili je na swój sposób, tworząc cywilizację zdolną do podboju i rządzenia ogromnymi terytoriami. Polis greckie były tak różnorodne, że choć dzieliły język i część przekonań, każda z nich miała własne podejście do życia i organizacji. Ateny, na przykład, wyróżniały się jako centrum intelektualne i kulturalne. To tam narodziła się demokracja, w której obywatele uczestniczyli bezpośrednio w decyzjach politycznych poprzez głosowanie. Jednak nie wszyscy mieli takie same prawa. Kobiety nie miały prawa głosu ani dostępu do edukacji, a tylko wolni mężczyźni mogli aktywnie uczestniczyć w życiu publicznym. Z drugiej strony, Sparta żyła według zupełnie innej struktury. Edukacja i codzienne życie były poświęcone przygotowaniom do wojny. Sparta miała dwóch królów, jednego odpowiedzialnego za administrację, a drugiego za obronę. Kobiety spartańskie cieszyły się większymi swobodami w porównaniu do kobiet z innych polis, ponieważ mogły posiadać majątek i miały zaawansowaną edukację fizyczną.
Choć system spartański był niezwykle zmilitaryzowany, jej obywatele łączyli się z innymi miastami greckimi, gdy było to konieczne, jak na przykład podczas słynnej walki z Persami. Ateny i Sparta były częścią większej Grecji, ale ich różnice były wyraźne. Podczas gdy Ateny rozwijały sztukę i wiedzę, Sparta żyła wojną. Te różnice, choć widoczne, nie przeszkodziły im w połączeniu sił, gdy trzeba było stawić czoła wspólnemu wrogowi. Razem te miasta państwa reprezentowały dwie strony tej samej greckiej monety: pokój i wojnę, myśl i działanie. Z kolei Rzym rozpoczął swoją historię w zupełnie inny sposób. Na początku był to tylko mały polis na Półwyspie Apenińskim, ale w ciągu kilku wieków przekształcił się w ogromne imperium, które zdominuje prawie cały znany świat. Na początku Rzym był rządzony przez wybieralną monarchię, co stanowiło ogromną różnicę w porównaniu do polis greckich. Jednak ten system nie trwał długo. W 509 rok przed naszą erą Rzymianie obalili swojego ostatniego króla i ustanowili republikę, bardziej uczestniczący rząd, który dawał obywatelom głos poprzez senat. Podczas tego republikańskiego okresu Rzym rozpoczął swoją ekspansję terytorialną. Jego armia, dobrze zorganizowana i zdyscyplinowana, była jednym z głównych motorów sukcesu. W miarę jak Rzym zdobywał coraz większe terytoria, pozwalał swoim nowym prowincjom zachować ich języki i tradycje, ale narzucał łacinę jako język urzędowy. Z czasem łacina stała się językiem całego imperium, rozszerzając rzymski wpływ poza jego granice. Rzym wyróżniał się także zdolnością do integrowania kultur. Podczas gdy Grecy żyli podzieleni w swoich polis, Rzymianie zjednoczyli się pod scentralizowanym systemem, który umożliwił im rozszerzanie i kontrolowanie ogromnych terytoriów. Nie tylko podbijali, ale również budowali drogi, mosty, akwedukty i całe miasta, wszystko to przy użyciu technologii, które pozwalały im umacniać ich dominację i zakładać cywilizację, która przetrwała przez wieki. Chociaż Rzym był młodym imperium w porównaniu z Grecją, przyjął wiele idei i zwyczajów starożytnej cywilizacji greckiej, zwłaszcza w zakresie religii i kultury. Jednym z najbardziej zauważalnych aspektów jest związek Rzymian z greckimi bogami. Często mówi się, że Rzymianie po prostu skopiowali greckich bogów, ale rzeczywistość jest bardziej złożona. Weźmy przypadek Jowisza, króla rzymskich bogów. Jego imię pochodzi od dwóch łacińskich słów, Iouiu i Pater, które oznaczają Ojciec Nieba. Ciekawe jest to, że ten bóg ma wyraźne paralelne podobieństwo do Zeusa, głównego boga greckiego, ponieważ obaj mają wspólne pochodzenie indoeuropejskie. Więc, bardziej niż zwykła kopia, Rzymianie dostosowali historię greckich bogów, wprowadzając własne elementy, aby stworzyć mitologię, która odzwierciedlała ich wartości i światopogląd. Ale Rzymianie nie przyjęli tylko Zeusa. Przyjęli również wpływy z innych kultur.
Na przykład Bóg Mars, który w Rzymie stał się bogiem wojny, ma korzenie w Etruskach, cywilizacji, która istniała przed Rzymem. W rzeczywistości wielu rzymskich bogów, takich jak Aurora, bogini świtu, ma również swoje odpowiedniki w innych kulturach śródziemnomorskich, jak hinduizmie czy wierzeniach nordyckich. Pod względem kultury, Rzymianie, choć przyjęli wiele greckich tradycji, dostosowali je do własnego stylu. Rzymianie fascynowali się grecką filozofią, ale podczas gdy Grecy koncentrowali się na poszukiwaniach wiedzy i prawdy, Rzymianie byli bardziej pragmatyczni. Zamiast teoretyzować, skupiali się na stosowaniu wiedzy do budowy większej cywilizacji, wykorzystując technologię, inżynierię i prawo do organizowania swojego rozległego imperium. Jedną z głównych różnic między Grekami a Rzymianami jest ich podejście do technologii i innowacji. Podczas gdy Grecy wyróżniali się swoimi osiągnięciami intelektualnymi i filozoficznymi, Rzymianie byli znani z umiejętności budowania i zarządzania. Rzym, choć inspirowany wieloma greckimi ideami, kładł dużo większy nacisk na inżynierię, infrastrukturę i rozwiązania praktyczne. Rzymianie dopracowali budowę akweduktów, jednego ze swoich największych osiągnięć technologicznych. Akwedukty te nie tylko dostarczały wodę do miast, ale także pozwalały na tworzenie dużych centrów miejskich. Wyobraź sobie to, imperium tak ogromne, że miasta rozwijały się dzięki inżynierii rzymskiej, zapewniając wodę do domów, publicznych łaźni, a nawet ogrodów cesarskich. Ponadto Rzymianie byli pionierami w tworzeniu systemów utwardzonych dróg. Drogi te nie tylko ułatwiały przemieszczanie się ich armii, ale także łączyły miasta w całym imperium, tworząc sieć transportową, która przetrwała do dzisiaj. Przysłowie „wszystkie drogi prowadzą do Rzymu” nie jest tylko powiedzeniem, to odzwierciedlenie systemu, który pozwolił Rzymowi pozostać zjednoczonym przez wieki. Kolejną ich wielką innowacją był cement, materiał, który zrewolucjonizował architekturę. Dzięki cementowi Rzymianie byli w stanie budować monumentalne struktury, takie jak Panteon w Rzymie, którego kopuła do dziś jest największą kopułą betonową na świecie bez wewnętrznego wsparcia. Te postępy w budownictwie pozwoliły Rzymowi wznosić coraz większe i trwalsze budynki, podnosząc architekturę na niespotykaną w starożytności wysokość. Pomimo różnic, zarówno Grecja, jak i Rzym miały trwały wpływ na historię, ale ich losy były bardzo różne. Grecja, choć nigdy nie osiągnęła jedności jak Rzym, pozostawiła intelektualne dziedzictwo, które na zawsze zmieniło zachodnią cywilizację. Po podboju Grecji przez Rzym w 146 roku przed naszą erą, jej kultura nadal wpływała na Imperium Rzymskie. Jednak sama cywilizacja grecka dobiegła końca, ale jej idee dotyczące demokracji, filozofii i sztuki zostały przejęte i zaadaptowane przez Rzymian. Z drugiej strony, Imperium Rzymskie było jedną z największych cywilizacji, jaką świat kiedykolwiek znał, ale jego upadek zaczął się dużo wcześniej niż jego ostateczny koniec w 476 roku NE. Przez wieki Rzym się rozszerzał, ale jego wielkość stała się również jego największym wyzwaniem. Problemy wewnętrzne, takie jak korupcja, walki o władzę i najazdy zewnętrzne, doprowadziły do upadku Imperium Rzymskiego na zachodzie. Niemniej jednak, Imperium Rzymskie na wschodzie, znane jako Imperium Bizantyjskie, istniało aż do 1453 roku.
Choć imperium upadło, kultura rzymska przetrwała. Łacina, rzymskie prawo i struktury rządowe zostały przejęte przez przyszłe cywilizacje, zwłaszcza w Europie. W pewnym sensie, choć Rzym upadł, jego wpływ pozostał żywy w renesansie, neoklasycyzmie i tworzeniu nowoczesnych instytucji. Spuścizna Grecji i Rzymu nie zakończyła się na upadku ich odpowiednich imperiów. W rzeczywistości obie cywilizacje pozostawiły tak głęboki ślad w kulturze zachodniej, że ich wpływ powrócił w znaczący sposób w okresie renesansu. Był to czas, gdy Europa na nowo odkryła grecką filozofię, sztukę klasyczną i rzymskie struktury rządowe. Myśliciele renesansowi, tacy jak Leonardo da Vinci i Michał Anioł, czerpali inspirację z idei starożytnej Grecji, podczas gdy republikańskie zasady Rzymu posłużyły jako podstawa do stworzenia nowoczesnych demokracji. Grecko-rzymski wpływ nie dotknął tylko sztuki i filozofii, ale także nauki i polityki. Idee greckich filozofów, takich jak Sokrates, Platon i Arystoteles, znalazły nowych zwolenników, a ich nauki pomogły ukształtować teorię polityczną, etykę i nauki przyrodnicze. Z kolei Rzymianie pozostawili trwałe dziedzictwo w prawie i organizacji administracyjnej, które wciąż są fundamentami współczesnych systemów prawnych. Neoklasycyzm, ruch artystyczny, który rozwinął się wieki po renesansie, ponownie docenił estetykę starożytnej Grecji i Rzymu, przywracając symetrię i proporcje w architekturze i sztukach wizualnych. To odrodzenie klasyki było nie tylko zjawiskiem artystycznym, ale także sposobem myślenia o porządku i strukturze w społeczeństwie. Grecja i Rzym, poprzez swoje idee, pomogły ukształtować nowoczesność, a ich wpływy są widoczne w naszym myśleniu, instytucjach i kulturze. A na koniec historia Grecji i Rzymu pokazuje nam coś istotnego: wiedza i technologia zawsze były siłą napędową ludzkości. Te dwie cywilizacje, choć różne pod wieloma względami, dzieliły wspólne dążenie poprawić życie ludzkie poprzez mądrość i pomysłowość. Wpływ Grecji i Rzymu żyje do dziś, od filozofii, które ukształtowały nasze pojęcia o rządzeniu, po struktury, które wciąż stanowią podstawę naszych społeczeństw. Nauka, sztuka, polityka i nowoczesna edukacja to tylko niektóre dziedziny, w których grecko-rzymskie dziedzictwo trwa. W miarę jak świat posuwa się do przodu, musimy pamiętać, że postęp nie opiera się tylko na innowacjach technologicznych, ale również na głębokim zrozumieniu zasad, które kierowały cywilizacjami przez całą historię. Wiedza to to, co łączy nas z przeszłością i popycha nas ku przyszłości. Więc następnym razem, gdy spojrzysz w niebo, pamiętaj, że korzenie naszej cywilizacji wciąż tam są, czekając na odkrycie i zrozumienie. Jakie dziedzictwo twoim zdaniem pozostawimy przyszłym pokoleniom? Zostaw komentarz i podziel się tym wideo, aby więcej osób mogło dołączyć do tej fascynującej podróży przez historię.